Tulejowanie. Cat 428 F2. 4000 motogodzin. Prawdopodobnie od nowości wytrzymało tyle. No trochę więcej. Od nowości pierwsze tulejowanie. Drugie będzie na pewno szybciej. Oryginały wytrzymują jak najwięcej. Ustawimy maszynę w ten sposób. Tu podparta. Podparcie. Tu głównie. I tu. I tak wyjeżdżamy. Przy odjeździe tu też podpieramy. I równocześnie jak odjeżdżamy, to tym siłownikiem go wydłużamy. I jak tu się rozszerzy tak, a przewody podwiązane, to należy wyjmować te tulejki, bo tu są niewymienialne. Dalszy ciąg wyjmowania tego obudowy sworznia. Bo można też tak, ale to jest taka drastyczna metoda. No i oto dalszy ciąg. Dalszy ciąg wyjmowania. Tu jest ta normalna. Idziemy dalej. Ja sobie tu taki pręcik zrobiłem. Na końcu tego pręta takie coś. I wykorzystać tam, że jest w jednym miejscu taka przerwa. I uderzać tak. O, tak. O! Wypadło. Pokażemy, jak wypadło. Tak. Bo tu jest taki zygzak oryginalnie i to trzeba wykorzystać tą słabość. Bo w innym miejscu, jak są inne sworznie bez tych zygzaków, całe tulejowane, to polecam to spawać tak dookoła i to wtedy ściska i jak ciepłe wyrzucać. Ale w kacie akurat nie polecam. Bo tu jest ten zygzak i można go wykorzystać. Moniusia będzie nagrywać. Będziesz?
No.
No to proszę, już się nagrywa. Rękawiczki to podstawa, żeby sobie nie zrobić kuku albo coś. I z drugiej strony tak samo. Wykorzystać tą przerwę. Tu już pomału uchodzi. Tu nagraj, tu, tu, tu. Tu bliżej. O tak.
Pomału się zwija podkładka. Stukanie, pukanie. No, trzeba dobre 10 minut tu popukać. A Moniusia musi nagrywać. O, i teraz jak się tu rozchodzi, pokaż tu bliżej. I teraz tu. Tym pomagierem. No już cała wchodzi do środka. No jak wchodzi cała, to mamy cię, draniu. Proszę. Mamy cię, draniu. Jedna i druga. A tak wyglądają nowe. Pokażę nowe. Z drugiej strony. O. Tak. Ja to kupiłem Merwin Bytom, bo jestem z Bytomia. Coś chyba koło 100 zł. I tu ma to właśnie. Taki rowek. I jak ją wbijamy, to polecam ją wbijać tym oryginalnym wolcem. Tu naoliwić i z jednej, i z drugiej strony. Dobra, na razie będzie. No. Teraz dobrze trzeba jest tu zobaczyć. Tu bliżej, tu, chodź tu bliżej, tu. Tu jedną sprawdziłem, drugą przed włożeniem bolca, czy one są drożne. O, najpierw wychodzi jakiś syf. O, i teraz dopiero zrobiło się drożne. Nagrywasz to?
No.
No. Jak jest drożne, tu i tu, to znaczy, że można wkładać. Trzeba nitkę teraz wykręcić.
Lentą zasłaniasz.
Wykręcić, żeby się nie zniszczyła. Teraz oryginalną tulejeczkę tu trochę polać. Tak. Wkładamy ją tu.
Nagrywasz? Młoteczkiem. Delikatnie. Jak idzie za lekko, to znaczy, że jest podejrzana sprawa. I teraz, żeby ją tu nie zniszczyć, możemy włożyć ten oryginalny bolec.
I włożone.
I włożone. I teraz nabijamy. Dobiło. Proszę. O. Idzie ciasno, to znaczy, że dobrze. No i tak to wygląda. Dobite. I z drugiej strony tak to wygląda. No coś brakuje, nie wiem, czy mi dali złe, ale mówili, że są dedykowane do tej maszyny. I z drugiej strony polecam ten sam sposób. Główny operator kamery nagrywa się. No. Jedziemy, druga strona. To nie jest takie proste. Tak mówię, wstępnie sobie tu lekko, nie za mocno, tak młoteczkiem. O, bo dalej nie chcę iść, żeby nie do końca młotkiem, bo można uszkodzić tu i wtedy tu jest problem. Będzie piszczał albo bolec się będzie przycierał. Tu posmarować olejem. O, wkładamy. Ta przerwa to jest chyba tu, taka technologiczna. Ale nie wiem, czy ona ma jakieś znaczenie gdziekolwiek, żeby była. No stara była gdzieś tu, dałem. Oryginalnie dałem w tym samym miejscu. Tu coś nie pasuje. O. To czyli ta tulejka jest źle już wstępnie ułożona. Ale jak młoteczkiem to... O, młoteczek zmusił. No i teraz ten wachlarz, żeby tu nie zahaczył, musi iść na dół. Rągiewka. No i teraz nie żałujemy siły. Trochę trzeba energii włożyć. Siadło. Siadło. Luzu nie ma. Czyli cię, o, lekki jest, ale nie wiem, z czego to idzie, że nie oryginalna część, ale taki delikatny. Prawie że nie ma luzu. Chodzi ładnie. Równiutko. Proszę. No to teraz będziemy wjeżdżać maszyną. To jedzie do tyłu, a to ściągamy. No to już sam sobie nie poradzę, musi być operator.
Dobra, jest operator. Odpalamy koparkę. O, do góry starczy, dobra. I teraz tak. Ten siłownik wciągaj. Ma się wsuwać. Wjeżdżamy koparkę, spinamy. Próbuj w którąś ten duży, no. Nie, nie, ten drugi siłownik. Wciągaj, no. I jedź do tyłu równocześnie. I to pomału wjeżdża, no. Wjeżdża, wjeżdża, pięknie wjeżdża. To teraz łyżka przednia do góry. Nie, na dół, zobaczymy. O, coś takiego, no. Dobra. Teraz lekko do przodu i ten siłownik wysuwaj. Siłownikiem samym teraz. O, dobrze, powoli tak idzie, no. Dobra. Teraz łyżka przednia lekko na dół znowu. O, stój. Prawie że idealnie. I teraz tak, tu wkładamy takie blaszki. Nie zapomnieć, tu jedną, tu drugą. I wkładamy bolec. I proszę, bolec wbity, nasmarowany. Tutaj blaszka dołożona, jedna, bo był luzik. Z drugiej strony dołożona druga blaszka. Akurat chyba tu milimetrowa i ta milimetrowa. Bo jakby trzeba było tu dwie, to by się dołożyło z którejś dwie. Skręcamy i gotowe.